Wszystkie rozmowy były przeprowadzone, szczęśliwie zakończyły się bardzo pomyślnie. Wszyscy jesteśmy teraz po jednej stronie i gramy do jednej bramki, a tą bramką jest powstanie Parku Narodowego.
Jest to teren unikatowy na skalę europejską, gdzie nie mamy żadnych zabudowań, nie mamy tak naprawdę lasu, nie mamy żadnych przeszkód, żeby tą naturę tam chronić i mieć z tego korzyści tak naprawdę. To będzie duży plus dla turystyki, tak duży park narodowy. Szczecin będzie wtedy jedynym miastem wojewódzkim z parkiem narodowym w swoich granicach.
Nie zastanawialiśmy się nawet przez chwilę, że ten park nie może powstać. Rozmawiając z mieszkańcami, z radnymi, z samorządowcami, wiedzieliśmy o tym, że po prostu powinien powstać ten park i teraz liczymy na to, że faktycznie to będzie już niedługo i będziemy mogli po prostu tym się pochwalić na całym świecie.
Jest to miejsce, które jest tak zaczarowane, tak niesamowite, że gdy ten park powstanie, sądzę, że wielu turystów wybierze Widuchową jako to miejsce wypadowe, żeby właśnie dopłynąć na Międzyodrze i sobie zwiedzić, czy rowerowo, pieszo. No to jest przepiękna gmina i przepiękny teren.
Powstanie na przykład centrum edukacyjnego, powstanie parku daje możliwości rozwoju turystyki, rekreacji.
Gmina Kołbaskowo jest gminą bardzo specyficzną. Mamy bardzo niewiele lasów i naszym głównym walorem jest właśnie Odra i Międzyodrze. I chcemy właśnie to chronić, to uwidocznić i to pokazać przyszłym pokoleniom, mieszkańcom, a także turystom, którzy będą do nas przybywać.
Wierzymy, że park będzie powstanie, bo jest to wielka szansa dla regionu, dla powiatów, z którego ja pochodzę, czyli powiatu gryfińskiego, dla gminy, z której ja pochodzę, czyli dla gminy Gryfino, dla naszych mieszkańców. To są nowe miejsca pracy, to jest fenomenalny produkt.
No ja wierzę w to, że to wywoła boom turystyczny, czyli coś, co sprawi, że mieszkańcy zaczną chętniej inwestować i uwierzą w to, że Widuchowa może być miejscem, które nie tylko jest dla nich miejscem zamieszkania, ale też terenem, na którym mogą rozwinąć swój biznes.
Mieszkańcy, nie tylko mieszkańcy naszej gminy, ale też turyści z kraju czy z Niemiec przyjeżdżają, odwiedzają naszą gminę, przeprawiają się kajakami na Międzyodrze i tam jest przepiękna sieć kanałów, 200 gatunków ptaków, które tam żyją. Zaczarowane miejsce.
Ale to nie tylko kwestia pięknych widoków, to też natura, to jest ochrona tej natury, która jest nam obecnie bardzo potrzebna w dobie zmiany klimatu.